Welcome. Właśnie dziś oficjalnie ogłaszam koniec ekajtek kropka p l. Tyle tylko, że to nie koniec, a dopiero początek. Zmieniamy domenę, zmieniamy sklep i w ogóle wszystko. I jest tak. A ja zostaję. A i nie martwcie się o ten kanał, Nerf zawsze będzie bliski naszemu sercu. Okej, chcecie zobaczyć, jak będzie wyglądał nowy sklep? Ja i my wszyscy, czyli cała załoga, będziemy działać pod adresem, nowym adresem w w w kropka poszukiwacze frajdy kropka p l. To jest stary sklep, a to jest nowy. Trochę tu białego, trochę niebieskiego, jest mnóstwo odjazdowych zabawek, jest nowe logo, klub urodzinowy, gwarancja frajdy oraz oczywiście recenzja. Wasze zdanie jest dla nas bardzo ważne. Będziemy prezentować najlepsze według Was produkty, a za komentarze i recenzje będą punkty i nagrody. Tak, żeby było fajnie. Okej, wszyscy widzieli? Teraz co ja będę robił w nowym sklepie i na naszym nowym, starym kanale. Oczywiście będę, mam nadzieję razem z Wami, poszukiwać najbardziej odjazdowych zabawek na świecie i prezentować je Wam i razem z Wami oceniać. Jeżeli będziecie nas szukać w przyszłości, to pamiętajcie, że od teraz Ekajtek będzie tropił zabawki w teamie Poszukiwaczy Frajdy na w w w kropka poszukiwacze frajdy kropka p l. Pozdro sześćset, Poszukiwacze Frajdy na tropie odjazdowych zabawek. Yo!